Paco Power System Blend Night to najlepszej jakości mieszanka białkowa za rozsądną cenę. Buduje i chroni Twoje mięśnie w czasie, kiedy śpisz. Polecam. Karolina Michalczuk.
Łukasz Maciec, nasz jedyny lubelski pięściarz zawodowy, będzie walczył w jednej z walk wieczoru podczas gali sportów walki M M A, która odbędzie się już jutro. Jego przeciwnikiem jest Węgier Laszlo Fazekas. Łukasz, byłeś dzisiaj troszeczkę cięższy od swojego przeciwnika, widziałeś go. Musiałeś jakoś zrzucać specjalnie tę wagę dosyć szybko, czy jednak miałeś na to dużo czasu?
Nie no, miałem na to dużo czasu, około dziesięć tygodni, także bardzo powoli zrzucałem wagę, to też myślę, że yy, da dobry efekt na jutrzejszej walce, nie będę osłabiony, tylko w stu procentach będę mógł pokazać to, co potrafię. Także to był bardzo spokojny przebieg wagi i praktycznie ta końcówka wagi to już wszystko miałem dwa trzy tygodnie wcześniej, także nie było z wagą żadnego problemu.
Jak się czujesz przed jutrzejszą walką? Uspokojenie, wyciszenie?
No jak najbardziej, zawsze podchodzę do tego spokojnie, dopiero te emocje wychodzą przed samą walką, także wszystko jest w porządku.
Widziałeś filmy z walkami swojego przeciwnika. No jednak twój przeciwnik walczył ostatnio dosyć często, prawda? Ty, ma, ty miałeś jednak dłuższą przerwę.
Miałem dłuższą przerwę, no ale cały czas byłem w treningu, także myślę, że zaboksuję na wysokim poziomie. No przeciwnik miał trochę ostatnio walk, ale mm, z dobrymi przeciwnikami, gdzie też twardo szedł do przodu i pokazywał też dobry boks, także myślę, że będzie z kim poboksować i myślę, że kibice będą mieli pooglądać kawał dobrego boksu.
Masz jakąś taktykę, którą obejmiesz jutro podczas walki? Będziesz sprawdzał przez pierwsze rundę, dwie, jak wygląda boksowanie twojego przeciwnika?
Myślę, że spokojnie, a tempo w walce samo się narzuci. Zobaczymy, jak on będzie atakował i zobaczę, jakie będą możliwości właśnie w jutrzejszym dniu. Także wszystko okaże się podczas walki.
Którą na pewno będziemy oglądać i wszystkich zapraszamy.
Serdecznie zapraszamy cały Lublin, kibiców i cały Chelm i paco kropka p l.